Dobra, szukamy przeciwnika. Coś znalazło. Cykle tips. No dawaj, ładuj tych. Chyba na 92% blokuje w momencie, jak inni się muszą doładować.
Ja teraz kompa będę zmieniał w przyszłym roku i 12 koła wydaję na kompa.
No.
Małe takie pochodne kupuję.
<coughs> Tak, teraz karty te graficzne potaniały. To już da się za 12 złożyć. Takiego dobrego, no.
Ja to a tego nawet one tam, w sensie po ten komputer ten to też nie jest, no chodzą takie gry właśnie jak teraz gramy sobie, więc nie mam, tylko chodzi mi to bardziej o streaming, żeby bardziej wymagający był pod streaming, bo pod gry ten komputer jest zajebisty, nie potrzebuję więcej. Tu mam RTX-a, więc tylko dla Justyny pewno. Mojej narzeczonej tam, żeby mogła sobie grać ze mną. O kurwa, wczuła! Ja pierdolę, nie. Dawaj, robisz to. Jeśli jakiś Polaczek, kurwa, Trojan. Kurwa, chciałem jakiś ten.
No wybuch se. Chuj. Nie dał mi killa. Potrzebuję tego leczenia.
O.
Co to? Ada Wong ma pułapki?
O.
Hydros. Dobrze.
A ja mam taką gierkę, nie? Czy akurat pirata, bo chciałem zobaczyć, czy jest ten, żeby ogólnie kupować tą grę, czy miesiące. Nazywa się Warriors Orochi. Ona kosztuje ponad 200 ta gra. Dobra, obluka w tą gierkę.
No, drugie miejsce. Jak się nazywa?
Warriors Orochi.
A to nie wiem. Nie kojarzę po tytule.
O. No są japońskie gry, nie? I one są, no niestety, no japońskie gry są droższe, drogie, ale warte swojej ceny ta gra jest, bo ja kiedyś grałem na Playaku kiedyś tę wersję. Dynasty Warriors. O, na razie. Teraz będę miał, wiesz jaką wypłatę teraz będę dostawał teraz co miesiąc? Zwiększyli mi wypłatę. W robocie nowej. Pułapki jebane.
Nie zdążyłem wziąć tego.
Teraz będę zarabiał 4,5 koła miesiąc. To przyszłego roku.
A, ona tak spierdalała, bo miała mało energii. A, zabiłem go. Self-destruction. To dobrze, zawsze to jakieś kurwa punkty. Drugie miejsce.
Kurwa!
Zatłukłem go.
Zajebał się. Zajebał się chłop. Ten zajebał się, bo widziałem. Ten zajebał killa frajer. No ile ma HP? No pierdol.
No to jest stwór, więc ma dużo, ale prawie go zabiłem, a kurwa ten podpierdolił mi killa, no nie.
Ten pierwszy to jest tak się
Teraz ja komuś killa podjebałem. Mam drugie miejsce, już tak zostanie. Już nie zdążę.
A ty chuj, kurwa. Gości dogania.
Ale drugie miejsce, to zobaczymy, ile dostanę ten punktów do góry za drugie miejsce. 30. A tamci jakie mieli te? Patrz, ten pierwszy miał 1200. O, 1488, no. O, to bosta można dać. Jeszcze tylko 3 bosty mi zostały. Chcę wykorzystać wszystkie bosty, bo nie wiem, czy to nie jest codziennie, wiesz, nie? Czy to się nie odnawia codziennie? To by było miałoby sens, no bo byś wtedy miał 10 meczy, nie? Z bostem i potem już bez bosta. Generalnie mam wrażenie, że ci słabsi gracze to są z konsoli, ale pewności nie mam. Bo to na konsolach też dobrze grają nieraz.
A ja jestem ciekaw, czy to nie jest coś takiego, że nie, właśnie ci konsole przypadkiem nie mają pomagania celowania na przykład.
Mają spowalnianie. Mają lekkie wspomaganie celowania, bo ja przed chwileczką na padzie grałem, to jak na padzie grałem, to jak przejeżdżałem przez przeciwnika, to wtedy spowolnia ci, wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Że masz trochę czas ten. No to jak na padzie grasz, to lekkie wspomaganie jest, ale to i tak masz mniejszy, słabszy refleks w stosunku do osób, które grają na myszce. No i to wiesz, musi być trochę wspomaganie lekkie, bo inaczej to by... Ło kurwa, już zaczynam, a ja tutaj sepalę, a tu przyjdzie ktoś i mnie rozpierdoli. Szybko się ten mecz teraz wczytał. Pobiegł za nią. Biegniemy za nimi. Podpierdalacz kili. <laughs> Kurwa, ona z tej kuszy zasranej.
Jest, zatłukłem pizdę. Zabiłem jeszcze jednego. <laughs> Z zerowym HP. Mam pierwsze miejsce. Trzeba znaleźć jakiś ten kurwa środek wirusowy, bo
Jest
ta podstawiła tutaj pułapkę. Nie wiem, co tutaj się odjebało. Ło kurwa, i spadłem na drugie miejsce przez tą chujową akcję. <sighs> Jednym punktem wygrywam, ty.
Kurwa, spadłem na krzesło. Jeszcze jednego zabiłem. Ale to ten, to i tak. Trzecie miejsce. <clears throat> O kurwa, ten 1700. Ten na czwartym 1600, 1600, 1300. No, daje mi już na... Kurwa, plus 60 dostałem. Plus 60. Dobra. Szybko znajduję meczyki. O, kurwa. Idę się zapalić. O, jest fiolka.
Hold still! You're part of the family now.
I 1500. 1500, panie.